Hania i Kraina Lodu. W małej wiosce, położonej u podnóża wielkich ośnieżonych gór, mieszkała dziewczynka o imieniu Hania. Była to zima wyjątkowa, śnieg sypał przez całe dni i noce, pokrywając świat białą, miękką kołdrą, a mróz malował na oknach fantazyjne wzory. Hania uwielbiała zimę, bo mogła wtedy lepić bałwany, jeździć na sankach i bawić się z przyjaciółmi w śnieżne bitwy. Jednak tego roku zima była inna niż wszystkie. Była bardzo, bardzo zimna. Zimniejsza niż zwykle. Mroźny wiatr nie ustawał, a śnieg pokrywał wszystko tak grubo, że nawet zwierzęta zaczęły się chować w swoich ciepłych norach. Pewnego ranka, gdy słońce ledwo przebijało się przez szare chmury, Hania postanowiła wybrać się na spacer w poszukiwaniu śladów zwierząt. Chciała zobaczyć, czy może gdzieś ukryły się małe ptaki lub zające, które czasem odwiedzały ich ogród. Ubrała się ciepło, w ulubioną czerwoną czapkę, miękki szalik i grube rękawiczki i wyszła na śnieg. Wędrując po lesie, natrafiła na coś niezwykłego. Migoczące światło, które wydobywało się zza wysokich drzew. Zaciekawiona, podążyła za nim, aż dotarła do ogromnej lodowej bramy, pokrytej pięknymi, błyszczącymi kryształami. Gdy tylko dotknęła bramy, świat wokół niej zaczął się zmieniać. Zniknęły drzewa, a ona znalazła się w krainie lodu, magicznym miejscu, gdzie wszystko było pokryte śniegiem i lodem, ale brakowało tam ciepła i radości. W tej zaczarowanej krainie spotkała nowych przyjaciół, śmiałego renifera Rufa, wesołą śnieżynkę Lusię i mądrą sowę Silwę. Razem mieli wyruszyć na ważną misję, odnaleźć sposób, by przywrócić ciepło i szczęście tej krainie, zanim zima stanie się na zawsze lodowym więzieniem. Hania czuła, że przed nią wielka przygoda, pełna wyzwań, nauki i magii. Wiedziała też, że razem z przyjaciółmi mogą pokonać każdy mróz i rozgrzać nawet najzimniejsze serca. Hania, Ruf, Lusia i Silwa stanęli razem u bram krainy lodu, gdzie wszystko wokół było pokryte szronem i lodem. Choć miejsce było piękne i magiczne, czuło się w powietrzu smutek i zimno, które zdawało się przenikać aż do samego serca. Hania zrozumiała, że ich misja nie będzie łatwa. Musieli odnaleźć źródło lodowej mocy, która trzymała tę krainę w zimowym uścisku, i spróbować przywrócić jej ciepło i radość. Na początku ruszyli przez lodowe pola, gdzie śnieg skrzypiał pod stopami, a wiatr śpiewał mroźne pieśni. Ruf, renifer o miękkim futrze i pewnych oczach, prowadził ich bezpieczną ścieżką, korzystając ze swojego węchu i wiedzy o lesie.
Lusia, śnieżynka o błyszczących skrzydłach, pomagała rozświetlać drogę delikatnym światłem, a Silva, mądra sowa, obserwowała ich z góry, ostrzegając przed niebezpieczeństwami. Podczas wędrówki napotkali zamrożone jezioro, na którego powierzchni odbijały się lodowe kryształy w kształcie gwiazd. Hania poczuła smutek, widząc, jak to miejsce straciło swój blask. Razem z przyjaciółmi postanowili znaleźć pradawne źródło ciepła, tajemnicze miejsce, które według legendy potrafiło odmienić los krainy lodu. Po drodze spotkali wiele wyzwań. Przekraczali most z lodowych sopli, które trzeszczały pod ich stopami, a zimny wiatr próbował zdmuchnąć ich z wąskiej ścieżki. W głębi lasu natknęli się na samotnego zająca, który zamarzał z zimna i bał się ciemności. Hania delikatnie otuliła go swoim szalikiem, a Ruf ogrzał ciepłem swojego oddechu. To spotkanie nauczyło ich, jak ważna jest troska i pomoc nawet dla tych najmniejszych i najsłabszych. Wreszcie po długiej podróży dotarli do jaskini, gdzie skrywało się źródło ciepła. Było to magiczne miejsce, pełne pulsującej złotej energii, która mogła odmienić wszystko, co było zimne i smutne. Jednak źródło było chronione przez lodowego smoka, ogromną, ale samotną istotę, która bała się, że utraci swoją moc. Hania podeszła do smoka z uśmiechem i spokojem. Opowiedziała mu o tym, jak bardzo pragną przywrócić ciepło i radość całej krainie, ale też o tym, jak samotność i strach potrafią zamrozić nawet najsilniejsze serce. Smok, wzruszony szczerością dziewczynki, zgodził się pomóc. Razem wypełnili źródło ciepłem ich przyjaźni i odwagi. Kiedy źródło zaczęło świecić jasnym blaskiem, kraina lodu rozjaśniła się ciepłym światłem, a śnieg powoli topniał, odsłaniając kwitnące łąki i pachnące kwiaty. Zima nie zniknęła całkowicie, ale stała się łagodna i piękna, idealna do zabawy i odpoczynku. Hania i jej przyjaciele wrócili do wioski, bogatsi o doświadczenia, które nauczyły ich, jak ważne są odwaga, dobroć i współpraca. Wiedzieli, że nawet największy mróz można pokonać ciepłem serca. Kiedy magia źródła ciepła rozświetliła całą krainę lodu, wokół zapanowała niezwykła zmiana. Zimowy chłód zaczął łagodnie ustępować, a lód pękał pod wpływem ciepłych promieni. Śnieg powoli topniał, odsłaniając miękką ziemię, na której zaczęły kiełkować pierwsze kwiaty. Kolorowe łąki rozkwitły pod błękitnym niebem, a powietrze wypełnił zapach świeżej zieleni i kwitnących roślin. Ptaki powróciły do swoich gniazd, a zwierzęta zaczęły wychodzić z ukrycia, witając nową porę roku radosnym śpiewem. Hania, Ruf, Lusia i Silva stali razem na wzgórzu, patrząc z dumą na przemianę krainy. Wiedzieli, że nie byłoby to możliwe bez ich odwagi, przyjaźni i troski o innych.
Każdy z nich poczuł, że ich serca są teraz silniejsze i bardziej pełne miłości. Dziewczynka spojrzała na swoich przyjaciół i uśmiechnęła się szeroko. Razem dokonaliśmy czegoś wyjątkowego, powiedziała. Pokazaliśmy, że nawet największy mróz można pokonać ciepłem naszych serc. Wiedziała, że ta przygoda nie tylko odmieniła krainę lodu, ale także ją samą. Nauczyła się, jak ważne są dobroć, cierpliwość i współpraca. Zrozumiała, że prawdziwa magia nie tkwi w czarach, ale w naszych działaniach i uczuciach. Nadszedł czas powrotu do domu. Hania pożegnała się z Rufem, Lusią i Silvą, obiecując, że będzie pielęgnować w sobie te wartości każdego dnia. Wróciła przez magiczną bramę do swojej wioski, gdzie czekała na nią kochająca rodzina i przyjaciele. Opowiadała wszystkim o swojej podróży, o magii, którą odkryła i o sile przyjaźni, która potrafi rozgrzać nawet najzimniejsze serca. Rodzice z dumą słuchali jej opowieści, a sąsiedzi cieszyli się, że Hania wróciła z nową wiedzą i radością, którą dzieliła z innymi. Od tej pory Hania była nie tylko zwykłą dziewczynką z wioski, ale też małą czarodziejką dobra i odwagi. Codziennie starała się pomagać innym, dzielić uśmiech i serce pełne ciepła. Wiedziała, że choć zima czasem wraca, to dzięki niej i jej przyjaciołom kraina lodu już nigdy nie będzie zimnym i smutnym miejscem. A magiczna brama do krainy lodu cicho stała w lesie, gotowa na kolejną przygodę i kolejnych odważnych, którzy zechcą odkryć, co kryje się za lodową zasłoną. Prawdziwa magia nie tkwi w zaklęciach, lecz w naszych sercach, w odwadze, dobroci i umiejętności pomagania innym. Dzięki temu możemy rozgrzać świat nawet w najzimniejsze dni i sprawić, że stanie się piękniejszy dla wszystkich.